Hej, hej, moi drodzy, to was niedzielny z tej strony, a my jesteśmy oczywiście w Above Snakes. No i cóż tu mamy robić? Trzeba zebrać te borowiki, tak mi się przynajmniej wydaje, na tą <laughs> fajeczkę pokoju naszego wodza. Uuu, coś ciekawego. Krzak kawowca. To ciekawe, że teraz tutaj też kawa rośnie. Dobra, bo gdzieś wcześniej rosły tylko w tym, tam gdzie była wioska indiańska, nie? A teraz, kurde, pod domem na zwykłym terenie to rośnie. No proszę. To albo kolejna aktualizacja może w międzyczasie była. Coś się pewnie pozmieniało. Dobra, szukamy grzybków. No grzybki są gdzieś, przepraszam, w lesie. Myślę, że na wprost las sosnowy nas odpowiednio w grzybki zaopatrzy. No już nawet mamy od razu, od ręki. Mamy nowego, <laughs> haha, mamy nowego przeciwnika. Zobaczcie, z beczką na plecach. Zakładam się, że będzie wybuchowy. Tak jest. <laughs> I to tak grubo wybuchowy. Przepraszam, coś tu widać? Po nim kości chyba zostały. Czy to też nasz... Niestety też tracimy przy tym... Niestety nasze, że tak powiem, normalność umysłu. Ale byśmy jeszcze mogli tego jelonka. Wiem, że za szybko. Trzeba szybciej puszczać. Znaczy nie za szybko, tylko szybciej, bo i tak... Dobra, to co? To lecimy do wodza. Wydaje mi się, że tu pogłaszczemy jeszcze naszego wilczka. O, wilczek coś znajduje. A nie, przyniesie nam. No dobra, plecak jest pełen. A, to będzie nosił. Ciekawe, co jest tu. Te kości, wiecie co? Schowamy szybko w chacie. A, zostawił. No dobra, trudno. Zaraz tam polecimy z powrotem, bo albo nie, dobra, zostawimy to. Chodzi mi o to, że chcę kości zostawić w naszym pudełku, <laughs> w naszej skrzyni. No, bo to jest traktowane jako żywność, nie wiedzieć czemu. Dobra, no. Przerzucone. Kawę. Wydaje mi się, że... Dobra, że kawa jest jak najbardziej do zrobienia, tak tutaj. Nie, najpierw musimy opalić ziarenka kawy. Mam nadzieję, że wszystkie trzy się naraz zrobią. Tak. I flaszka, i to nam daje kawę. Dobra, coś tam mamy. Czy mamy jakieś jedzenie w ogóle? Coś byśmy mieli. Wiecie co? Zjem trochę tej zupy, żebyśmy odrobinę odzyskali Tak, zdolność myślenia i lecimy do wioski, bo trzeba zdecydowanie ogarnąć się z tą starszą. Zobaczymy, co to za wiedźma. No, sprawdzimy. O, mamy tutaj... Dobra, na razie lecę tylko i jak najszybciej do wodza, czy wodzu. Mamy te przyprawy. <laughs> Tak, mamy składniki. No to spójrzmy, dziękuję. Fajka jest gotowa. No to jesteśmy gotowi, no nie będziemy tutaj kombinować. Wciągnij dym z fajki, akceptujemy. To chyba na różowo to coś, co się pojawiło. Tak, fajka. No to bierzemy. Nie ma co, nie? Chyba nas gdzieś przeniosło. Wiecie, to takie indiańskie poznawanie samego siebie. Gdzieś nas... Co? F? A, można gadać F. Witaj, Ajano. Spodziewałem się ciebie. Więc nie czekaj, zadaj. Kim jest to? Nie. Zielonooki wilk. Czy wiesz co zielonooki wilka? Wilki są moją wiedzą, moim pytaniem. Zielone oczy nie są potrzebne, zupełnie nie są. Czy widziałeś te oczy przyjaciela? Wilk nie był przyjacielem. A może nie, a może był przyjacielem. Trudno powiedzieć, zachowywał się inaczej. Był agresywny. Coś się przesuwało? <laughs> Czy cały czas się poruszają? Ona mówi o tych chodzących zombie? Dobra, zobaczę, co ma na myśli. Nie zawsze jest dobre, wcale niedobrą. Pamiętaj, ale musisz bać się tych, którzy poruszają rzeczy. Wow. Co robić? Drogę życia. No właśnie, przez kości, poprzez chłód. Boj. Być może czas na zmiany. Ludzie są w potrzebie, a ty masz siłę, by im pomóc. Proszę bardzo. Mamy dla ciebie fragment czegoś, co kiedyś było całością. Po pewnym połączeniu może oświetlić ścieżkę przed tobą. O, będziemy jakieś artefakty zbierać chyba. Zmienić swoje otoczenie. Pomóż bezradnym. Wykreśl zieleń ze swojego świata. Zieleń? Mam na myśli liście, czy te roztrzaskany, otrzymany tajemniczy fragment. Ciekawe, co to jest. Jakiś medalion? Cholera wie, nie? Zobaczymy. Czy udało ci się znaleźć? O, mamy coś nowego. Rozmawialiśmy. Tak, bardzo dobrze. Cieszę się, że rozmawialiście. Czy jakieś światło na sytuację? Chcesz pomagać ludziom. Dokładnie. Bardzo bezpieczne. No dobra, nic więcej nam tutaj nie dał. Zobaczmy sobie za to, co mają do wzięcia. Coś tam się nam, że tak powiem, pokazało.
Dobra, kamieniec. Drewienko to zawsze zabieramy, nie? Kluczyk mamy? Mamy chyba. Nie, tu nie było kluczyka potrzebnego, nie? Dobra. Zapalenie, przeszukaj stos. Hop. Drewno kominkowe też się przyda. Jeszcze zobaczmy, co u naszej znajomej można zabrać. <laughs> Bo raczej ona niewiele nam tu da. Raczej porozmawiać z nami to już nie ma o czym. Szkoda, że tutaj nie można wrócić tak jakby i gdzieś coś pogadać, bo to w kółko to samo będzie. Dobra, lecimy teraz. Mamy nowy teren. Ja bym szybciutko poleciał z powrotem do domu. I haha, osiodłaj konia, dobra, mój słupek. Bo trzeba ogarnąć te nowe... A, piesio chyba idzie po ten. Dobra, to polećmy po to, co zostawiliśmy wtedy. A, to czeka na nas, zobaczcie. To akurat, to pod tym względem to miłe, nie? Zobaczcie, piesio nam przyniesie? Ta jest, surowe mięsko, no. Ale borowiki bym wciągnął. Bo chciałbym mieć je na zupę. Ale tu jest tych... Kurczę, no aż nie mogę się powstrzymać. <laughs> Aż się nie mogę powstrzymać, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że piesia nam nie zje. Cała ta zabawa. Proszę, proszę. Wszystko jest. Dobra. Szukamy kolejnych borowików. O, tu jest jeszcze jeden ul. Czy gniazdo bardziej niż ul. Nowy kawałek świata gotowy. Dobra, mamy już na full zrobione te kawałki świata. Dobra, to zbiorę. Tu widzę chyba jeszcze są borowiki. Czy mi się wydaje, ale chyba są. Tak. Borowiki, być może tutaj jeszcze coś nam się trafi. Dobra. Machniemy jeszcze tam <laughs> wosku i teraz będziemy mieli jeszcze trochę, nie? Tak jak kiedyś szukałem, tak teraz proszę, ile tego jest. Dobra, no ale my szukamy borowików. Znowu ten, o rany. No dzisiaj to jest jakieś woskowianie, bym powiedział. Woskowanie topora. <laughs> Dobra, dajcie nam tu grzyby. O, są, widzę was, widzę was. Borowiki. Dobra, mamy 7 wody, więc byśmy mogli zrobić ze dwie zupy, nie? Kurde, kolejny ten. Dobra, bierzemy. <laughs> O, robi się nocka, dobra. Powoli będziemy uciekać do domu z powrotem. Tak jest, dobra, więcej tu borowików nie widzę. Po ciemku to tak nie tak łatwo je dostrzec. Jak już się ciemno robi, ale okej, patrzcie, kolejny ten. No chyba wezmę. <laughs> Chyba wezmę. Dobra, drzewa nawet nie musimy, bo to nie o to mi chodzi. Tu chyba jeszcze jest, widzę. Tak, jeszcze jedna, ale tych się narobiło. Nawet dwa, o kurde. Coś dostaliśmy ciekawego. A, czarną jagodę, bo tam po prostu rozwaliły się krzaczki. No dobra, wracamy. Niech sobie odpoczną. I lecimy. Lecimy, lecimy. Szybko odpalamy ogień. Dorzucę jeszcze jedno paliwko. I co? No zrobimy sobie ze dwie zupki z borowika. A, plecak jest pełen. Dobra, ale to coś pokombinujemy. To sobie po prostu ugotujemy. Mamy 44 miody. O, dużo. <laughs> Dużo, dużo, dużo. Dobra, jak my tu wyglądamy z żarciem? Żarcie mamy full. Coś by trzeba było gdzieś zostawić, bo za dużo tych wszystkich rzeczy mamy, nie? Michę może czarnych jagód, ale wiecie co? Zanim to zrobimy, to zróbmy, odkryjmy nowe tereny. Rancho. Mamy rudę żelaza, trochę drogo. 4 rudy żelaza. To najechane rancho. I no dobra, też żelazo. I mamy połączenie preria i pola. Dobra, tu wszystko mamy odkryte, unikalne rancho. No dobrze, będziemy mogli to ustawić. Zobaczymy teraz. Nie. Na razie byśmy wzięli chyba prerię i pola, tylko patrzę teraz, gdzie się tu ustawić. Czy my tu mamy... No chyba nie ma innego wyjścia, nie? Ale może damy tak z boczku. Prerię i pola, żeby nie było za daleko. Ja bym tak zrobił, wiecie? Tu i to jest to. Potem dał ten unikalny. Czyli tutaj. O. Mamy jeszcze kawałek świata, to wybrałbym coś takiego. Tu, żeby łatwiej <laughs> było przejść. No i to wygląda na to, na mapę zerknijmy, że to by było ok teraz, nie? No i tu mamy ten najechane rancho, będzie kolejny szybki transport, więc sobie podjedziemy. Dobra, spróbujemy w tym kierunku pojechać. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo na razie nie mamy tych terenów połączonych, więc sobie trzeba było przenosić. Może jednak lepiej wszystko było przesunąć kawałek dalej. No to zobaczymy. No, jest opcja tutaj modyfikacji mapy, więc nie jest tak źle. Dobra, jakieś małe picie sobie zrobimy. Picie jest, tylko Zdrowie nam niepotrzebne. Energia też nie. No zwykła woda. Mięska też coś tu jest. Dobra, zjedzmy to, żeby było. Zostawiłbym też ten ostrokrzew, on tak może gdzieś tam się pojawić, to go będziemy zbierać po drodze. Kawę raczej paloną bym zostawił, bo jej od razu palonej nie będziemy mieli, więc od razu machnę tak. I tego jednego niedźwiedzia cały czas szukamy, nie? Znaczy skóry z niedźwiedzia, bo byśmy sobie zrobili ten czapkę, ale też mówiliście, żeby na prerię trafić. To będzie akurat dobre miejsce, bawełny trochę pozbieramy. Dobra, to co? Pijemy małe co nieco. Dobra, i lecimy teraz do... Popatrzymy, czy da się to szybkim. Tak, na posterunek pocztowy i na bok, nie? Przy okazji pozbieramy też trochę marchewek, bo mamy ich tylko 15? No nie tak, znaczy nie tylko. No, mam 15, więc nie tak źle. Dobra, osiodłajmy i... Farma Basila. O, a to ciekawe, mogę jechać od razu, mimo że nie ten? No proszę. To nawet jeszcze ciekawiej. <laughs> Dobra, pozbieramy od razu z brzozy, jak jesteśmy na miejscu. Niczego nie znaleziono, bo że będzie kora. A, są zombiki, dobra. Dobra, nie wiem też, czy nie wytniemy tych brzózek. Może by nie było takim złym pomysłem, nie? To zawsze dostaniemy żywicę. Cokolwiek tak to dosyć dziwnie, ale... Kłoda, kłoda i żywica. Dobra, tu już też sprzątnęliśmy, to też sobie wytniemy. Zombiki nas chyba przez płot nie mogą atakować, nie? Tak mi się wydaje, zobaczymy. Będę musiał tędy podejść, żeby pewnie do nich strzelać, ja pewnie też nie mogę, nie? <laughs> Ale sprawdzimy, nic nie znaleziono, no to tniemy. No, ta brzoza to powiem wam twardy kawałek do zgryzienia, że tak powiem. Dobra, zobaczmy, mamy nowy kawałek świata. Jakbyśmy postawili tu, tu nie da rady, nie? Jedynie co to coś takiego. No chyba trzeba będzie to przebudować, powiem wam. To bym wszystko przesunął. No teraz nie możemy, bo w nim obecnie jesteśmy. Dobra, atramentów trzeba będzie potrzeba. To pobawimy się potem. Coś ciekawego. Czy ja dobrze widziałem, że to jest glina? <gasps> To jest glina. Ludzie, glina, łopata. Łopata będzie pod czwórką. O kurde. Mamy glinę.
O, brawo, to F, <laughs> a nie lewy przycisk. Dobra, zobaczymy, czy ja mam miejsce. Nie mam, plecak jest pełen. No właśnie, bo to jest tutaj, nie? Nie, zasoby. Kurczę, mogłem zostawić ten łeb niedźwiedzia. Nie wiem, czy nam nie... Jeden chyba jest, a 12, trochę drogi. Co ja mogę zrobić z tym? No na ten moment to ogólnie szkło wywalę, bo powiem wam szczerze, no nie jest mi w tym momencie potrzebne, a glina raczej tak. Glina raczej mi się przyda. Dobra. Sprawdźmy, co tu jest. Dobra, nie będę ścinał, tylko zbieramy korę, jeżeli takowa będzie. Jest akurat. Jak to plecak pełen, to co tam się znalazło? Pogłaszczemy cię, piesku, znaczy wilczku. Dobra. I kluczyk. Teraz trzeba by zobaczyć, co byśmy musieli znowu wywalić tym razem. Glina jest. Dobra, no chyba ten łeb wywalę, no bo powiem wam, nie bardzo... A, to gałąź dodatkowa. No to chyba jednak łeb był lepszy. <laughs> To chyba jednak łeb był lepszy. Dobra. Wyrzucamy. No okej. Jeszcze sprawdzimy tą brzozę. A tych kory nie chcą dać te brzozy tak łatwo. Ciekawe, czy można się napić tej wody, czy nie jest ona zatruta. Nie? Weź wodę. A nie, patrzcie, ale nie będziemy mieli miejsca pewnie. A, to od razu dobra woda się jest zrobiła. No dobra. To co te gałęzie, no na razie wywalę, bo bez sensu. W beczce coś pewnie będzie. Cała jedna strzała. A, zawsze się przyda. Dobra, no i co? Pewnie trzeba będzie tu stanąć i zawołać kolegów. A. Nic, nic, tędy nie wejdę? O kurczę, to jak ja tu wejdę? Mam to rozwalić, czy jak? No to nic nie ma. No to jak ja mam tu wejść? Hola. No nie da rady, ale jaja. To cały dzień tu zmarnujemy. Ja przecież miałem tu przyjechać. Nie, koń nie, koń, zostaw konia. Beczka, dobra, jakieś strzała podkowa. Strzała podkowa, czy ja tu mogę wejść?
O, to już lepiej. Ale nie mogę w nich trafić. Ale jaja. Zobaczcie. Strzelam i one lecą gdzieś w kosmos. O, no to chyba się tak łatwo nie dostaniemy. Dobra, trzeba pewnie zagadać z Bazilem, od razu byśmy wiedzieli. Bazil. Kogoś innego, dyszy i sapie. Widzisz tam te rzeczy? <laughs> W jednej chwili opiekuję się żydami, następnie one przedzierają się przez płot. Lecz wszystko w porządku. No właśnie, dobrze, pan wszystko w porządku, chyba uciekłem, przeskoczyłem przez płot. Przez chwilę szli za mną, na szczęście szybko odpuścili. Gruzy musiały ich powstrzymać, dyszy i sapie. Przepraszam, zupełnie zapomniałem się przedstawić. Nazywam się Basil Dix, to moje skromne rancho. Kilka krów uciekły, kiedy pojawiły się te rzeczy. Jak możemy ci pomóc? Muszę odzyskać krowę, najpierw zagubione dusze muszą zagubić się gdzieś indziej. Zgubić gdzieś indziej. No dobra. Czyli tak, ale mam wrażenie, o, teraz to znikło, że trzeba będzie to, że tak powiem, ogarnąć w miarę szybko, bo nocka idzie, a tu chyba nie widzę ogniska, przy którym moglibyśmy poszaleć. Ta, nie ma niestety. A co to jest to? Nawóz! Ło, panie! To coś nowego. Coś nowego. Więcej nie da się? Nie da się. Dobra, zagadamy z Bazilem. Może jeszcze coś nam... A, wiem co dostaniemy chyba. Jak jest nawóz, pomoże z ogrodzeniem, to pewnie dostaniemy... Pobróć sobie ręce. <laughs> Pewnie dostaniemy poletko do uprawy. Ale wiecie co? To jak coś, ale polecimy sobie do domu. Bo się nocka robi, a ja bym chciał się w końcu wyspać. Jak mamy okazję i w ogóle ogarnąć trochę. A, stół roboczy 5 jest potrzebny. A, no dobra, to nie może, nie będzie tak szybko wszystko. Dobra, co my tu mamy? Znaczy niewiele. Ten miód trzeba by gdzieś sprzedać, bo to bez sensu, że ja go taszczę ze sobą. Dobra. A nie, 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 wróć. To nie mogę ciebie przerobić na... Oj, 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 na... Tak, przy stole. Czyli nic nie gotujemy w takim wypadku. Przy stole musimy mieć atrament. O, to widzę, żeśmy się tych atramentów narobili, a narobili. Dobra, stół kartograficzny. Co my tu mamy? To jeszcze zrobimy. Równiny pola. Dobra. A, no to nie będę musiał chyba zmieniać, bo właśnie od razu sobie stworzymy taki kawałek Żeby nie musiał tu prerii nigdzie dodawać. O, elegancko. Równiny i pola. Dobra, ale to jeszcze nie wszystko chyba. A nie, wszystko. Okej. Dobra, czyli stół roboczy glina. Czyli musimy jechać tam i glinę ogarnąć. Dobrze, moi drodzy, to za chwilę. Idziemy kimnąć się odrobinkę. Coś tu mamy ciekawego. A, miałem ten łeb zostawić, tylko już go wyrzuciłem. Dobra, czy coś tu stąd zostaje? No nie bardzo. No w sumie mógłbym to wywalić. Przenieść grupę, bo nie ma sensu, bo i tak mamy dużo drewna, różne. Ten atrament to mało. Dobra, w żywności. No właśnie, trzeba sprzedać by było, ale to sobie sprzedamy, myślę, nie ma problemu. Dobra. Musimy mieć glinkę, ale to za chwilę sobie kimniemy, małe co nieco. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, dobra. Staliśmy elegancko. To lecimy. Najpierw polecę. Oczywiście co koń wyskoczy do posterunek pocztowy. Sprzedamy te graty, które możemy sprzedać, żebyśmy ich ze sobą nie taszczyli. A, udar ciepły? No ja pierdzielę. Dobra, to wystarczy? Buty też? A, buty mogą być. Dobra, czyli faktycznie mówiliście, żeby... No właśnie, trzeba tam mieć, no, jak to się nazywa? Bawełnę, żeby troszeczkę lepiej to w ciepłym klimacie było, nie? Dobra, zaraz sobie zrobimy na nowo. Jakieś wieści z okolicy? O łowieniu, czyli to jest to samo, dobra. Czyli nic nowego tu się nie pojawiło, ale bym chciał handlować. Halo. Przeglądaj towary. No właśnie, dobra. Różne, czyli tak, to leci, to leci, to zostaje, bo to może do czegoś będzie potrzebne. Znaczy do lepszego naszyjniku na pewno. Nie wiem, czy te pozostałości po rybie. To na razie nic mnie nie kosztuje, więc sobie, czy mam miejsce, więc trzymam po prostu w tym. A, tu mam dwie lunety, mogłem zrobić to wyszukiwanie od razu na miejscu. Można by kupować oczywiście ciuchy, ale naprawdę trochę szkoda, nie? Kasy, drogie. O! Cały, znaczy cały, większość miodku możemy tu opylić. Elegancko zostawię sobie z 9 miodków. Dużo lepiej to od razu wygląda. Okej, miodek sprzedany.
Nie tu, tu. Ja bym pozbierał marchewki, jeżeli gdzieś jeszcze rosną. O, tu widzę jest, bo to będzie i bawełnę mimo wszystko potrzebne nam dość dużo, bo w ogóle bawełna jakaś jest? Jest. Tak się trochę już wystraszyłem, że tej bawełny nie ma. Tu w ogóle mięta jak mięta. Tu jest chyba bawełna. Okej, marchewa. O, piesek coś tam znajduje. No i co tu wygrzebałeś? Szukaj. Złom. A, złom, dobra rzecz, dobra. To jest dosyć drogi, więc zdecydowanie fajnie, że to piesio nam wygrzebuje. Tu znowu coś wygrzebam. Pogłasz. Codziennie chyba warto, nie? Kopię coś? Coś jakby kopał, ale tak uciekło to miejsce, albo już podniosłem, nie? Konopia, dobra, bawełna, bawełna. Teraz bawełna nam potrzebna. I marcheweczki. Ciekawe, że koń na marchewki działa, nie? A nie na jakieś sianko, no ale dobra. To może jako przysmak jest traktowane na przykład. Dobra, pozbieramy odrobinkę. No i trzeba polecieć na tą farmę, bo tam była glina, nie? No, piesiokopie, co tam znalazłeś, piesiaku? Złom? A, piórka, no dobra. Coś tam nam znajduje od czasu do czasu. Bawełny, kurczę, mogliby dawać więcej. Bo jest, pamiętam, dużo jej potrzeba do utkania czegokolwiek. O, jeszcze są brzydale. A ja dzisiaj mam... Dobra, dzisiaj trzeba to zrobić ręcznie. Ale się fuksnęło. Nie będę z nich zbierał. Chociaż, kurczę, przydałyby się te zęby, nie? To zawsze na naszyjnik lepszy. Dobra, pozbieramy to, co tu na wierzchu rośnie. Zajmiemy się kolejnym misiem.
Dobra, no to co, zbierzemy, dobra, mamy tych cwaniaczków. Kurde, to kość, kość, kość. Nie wiem, czy ta kość będzie, podobno też ma być potrzebna, więc dobra, no. Ten tam coś szuka. Kość. I kość, dobra. Czy my mamy coś w ogóle, jakieś miejsce na żywności? Mamy. Dobra, piesio coś nam tu znalazł. Złom. Dobry piesek, złom dobry jest. <laughs> Marchewka. Dobra, powoli chyba będziemy lecieć do... Tak już przelotem będę tylko zbierał. Kurde, znowu popołudnie. Nie, konopi nie chcę na razie. Bawełna. Znowu się kurde robi noc. Strasznie szybko teraz jakoś ten dzień mija. Nie wiem, czy to tak zawsze było, tylko ja nie zauważałem. O, znalazł nam coś tam kolejnego. Ale chyba za daleko ja idę i on automatycznie wtedy przestaje szukać. Mam takie wrażenie. Jak się mylę, to mnie wyprowadźcie z błędu, ale wydaje mi się, że tak to działało, nie? Że dopóki bym tam, o właśnie, tak jak tu, nie pójdę za daleko, to on tam szuka. O, coś znalazł. Ale tak znalazł i przestał, nie? Znowu chyba za daleko odszedłem. Zobaczymy, co on tu znajdzie. O! Typowy klucz. No dobra, klucz to klucz. Zawsze się przyda. Tu widzę bawełnę. No dobra. Lecimy tą glinę. Będziemy najwyżej po nocy kopać. Przepraszam, jak będzie mało widać. A, tylko teraz tak, wyposażenie. Czy będzie mi za ciepło? Wieczorem? Tak. Wieczorem też dostaję udaru cieplnego. Więc to nie ma znaczenia. Dziwne. A ciekawe, czy po nocy. Po nocy chyba będę mógł to założyć. Zawsze było, że jest zimno nocą.